A, witaj, synu.
Już nie musisz poświęcać się dla swego ludu. Nie musisz dalej uginać się pod ciężkim brzemieniem korony. Wszystkim się już zająłem.
Co to ma znaczyć? Co czynisz, mój synu?
Zajmuję twe miejsce, ojcze. To królestwo upadnie, a z jego popiołów powstanie nowy porządek, który zatrzęsie światem w posadach.